Trzy sposoby, jak utopić milion na inwestycji. Sposób numer jeden, ten powolny. Trzymać pieniądze na rachunku albo na lokacie w banku i obserwować codziennie, jak inflacja zjada nam posiadane pieniądze. Sposób numer dwa, ten szybszy, to inwestycja na giełdzie. Albo bezpośrednio w akcje, albo w indeksy giełdy papierów wartościowych, która w ciągu ostatniego roku indeks główny WIG spadł o trzydzieści cztery procent, WIG dwadzieścia spadł o trzydzieści osiem procent i nic nie wskazuje, żeby jakoś miało tutaj nastąpić szybkie odbicie. Sposób numer trzy. W branży nieruchomości też można tracić pieniądze. Sposób, który akurat pasuje do miliona złotych, to jest zakup dwóch albo trzech mieszkań pod wynajem i wynajęcie ich nieodpowiednim najemcom, którzy przestaną płacić czynsz, a nie będzie można ich eksmitować. Aktualnie w Polsce mamy czterdzieści, ponad czterdzieści dwa tysiące mieszkań, które czekają na eksmisję, czterdzieści dwa tysiące gospodarstw domowych, które czekają na eksmisję i średnio taki proces eksmisji zabiera pięć lat. W związku z czym przez pięć lat masz najemców, odpowiadasz za nich, nie jesteś w stanie ich wyeksmitować i jednocześnie sponsorujesz im funkcjonowanie. Jaka alternatywa? Na rynku nieruchomości można znaleźć opcje inwestycji, które przy ograniczonym ryzyku potrafią wypracować inwestorowi nawet kilkanaście procent w skali roku. Wystarczy poszukać.